Teraz jest taki czas, taki okres w roku, że wspominamy osoby, których już nie ma między nami, które odeszły i dlatego chciałbym, żebyście kolejny raz posłuchali pana Bogusława i zobaczyli, ile w nim było energii, ile w nim było miłości do Polski. On wyjechał z Polski chyba 50 lat temu. Jako dwudziestoparoletni młody chłopak opowiadał historię swojego życia. Po raz kolejny podkreślam, że jego strata nawet dla was, bo tyle jeszcze filmów mieliśmy robić razem, jego strata jest olbrzymia. Pomyślmy o naszych bliskich, o naszych najbliższych, których już nie ma między nami i pamiętajcie, oni ciągle gdzieś są, oni nie odeszli na zawsze, oni gdzieś ciągle są. Jak nam ciężko, możemy sobie z nimi pogadać. To nie jest tak, że już jest pustka. Panie Bogusławie, niech pan się tam trzyma po drugiej stronie. Niech pan trzyma za nas kciuki, za Polskę. Niech pan tam z drugiej strony rozwali to wszystko, co jest złe po tej stronie. Tego, moi drodzy, chciejmy, żebyśmy kiedyś się odbudowali, bo ci, którzy nam to porobili teraz, to co jest teraz, to oni zapłacą. Oni zapłacą najwyższą cenę, spokojnie. My jesteśmy osobami dobrymi, chcącymi jak najlepiej, a oni są osobami złymi i oni będą mieli jak najgorzej. Zapraszam was na kilka słów od pana Bogusława.
Dzień dobry Państwu, Bogusław Domaszewski, Paryż, 29 maj 2019 rok. Jesteśmy w Paryżu na Placu Inwalidów, w kultowym miejscu, przy płycie Solidarności na Placu Inwalidów przed konsulatem polskim, przedtem tutaj się nazywał konsulat PRL-owski i ambasada obok na Rue Saint-Dominique. No, w tej chwili jest zupełnie inna sytuacja. Jesteśmy zapraszani, jesteśmy lubiani i w ogóle nasze władze są miłe dla Polaków i pozwalają nam pokazywać nasz patriotyzm. Korzystam z tego w takim razie i chciałbym Państwu przypomnieć, że tutaj 13 grudnia 1981 roku położono tę płytę i z okazji, żeby uczcić stan wojenny i upodlenie narodu polskiego przez Rosję komunistyczną. Ponieważ generał Jaruzelski po prostu to był agent rosyjski i zniewolił naród i aresztował ludzi wspaniałych. Ale cóż, trzeba jeszcze wrócić dalej. W 1939 roku dwie siły, niemieckie siły brunatnego socjalizmu i rosyjskie siły czerwonego komunizmu zaatakowały Polskę i zgniotły ją. Zgniotły. Ale walczyliśmy do końca.
A teraz co? A teraz siły żydowskie chcą nas jeszcze okraść na olbrzymie kwoty z okazji tej, że twierdzą, że mienie bezspadkowe to im się należy. To jest w ogóle jakaś abrakadabra. To jest coś okropnego. I w związku z tym opierają się oczywiście i twierdzą, że Polacy wymordowali więcej Żydów niż Niemcy. No to w ogóle jest coś okropnego, to jest w ogóle jakaś fantazja. Na spotkanie tutaj z żydowską organizacją B'nai B'rith, która zrobiła konferencję, przygotowałem taką kompilację kilku melodii, która wam pokaże, jak gdyby zilustruje sytuację 39-45. Więc najpierw zaśpiewam wam pioseneczkę taką niemiecką, potem zaśpiewam rosyjską, następnie żydowską i następnie amerykańską, anglosaksońską. Więc śpiewam najpierw po niemiecku. Warum, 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 warum. Warum to znaczy dlaczego. Teraz rosyjska. Почему, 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 почему. Po rosyjsku dlaczego? Żydowska. Porkoła, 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 wow, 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 porkoła, porkoła. No, Amerykanie. Waj, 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 waj. A w międzyczasie setki tysięcy Polaków ginęło dla obcych. Oni sobie tak postępowali i tak postępują i tak nas chcą zniszczyć. Dzięki Państwu wszystkiemu życzę wszystkiego najlepszego. Zastanówcie się nad tym. Żegnam.